Święto Strażaków w Raciborzu. Raciborskie składowisko śmieci problemem mieszkańców. Program Klimatyczne Uzdrowiska. Dzień dobry, dzisiaj czwartek, 17 dzień sierpnia. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. 19 sierpnia w Raciborzu odbędzie się 31. memoriał imienia młodszego kapitana Andrzeja Kaczyny i druha Andrzeja Malinowskiego, strażaków poległych w 1992 roku w czasie pożaru lasu w Kuźni Raciborskiej. 19 sierpnia strażacy zapraszają mieszkańców Raciborza na 31. Strażacki Memoriał, dedykowany pamięci dwóch zmarłych strażaków w 1992 roku podczas pełnienia służby w czasie pożaru w Kuźni Raciborskiej, w którym spłonęło prawie 10 tysięcy hektarów lasu.
31. Memoriał imienia Andrzeja Kaczyny i Andrzeja Malinowskiego odbędzie się w najbliższą sobotę, 19 sierpnia 2023 roku. Najpierw, jak zwykle, zaczynamy od godziny 9 na placu Dominikańskim. Przy wsparciu prezydenta miasta odbędą się zawody Toughest Firefighter Combat Challenge. Wiadomo, to będą czołowi zawodnicy z Polski, aczkolwiek też mamy, można powiedzieć, międzynarodowy turniej, bo wystąpią również i Czesi, Słowacy i z Ukrainy strażacy. Także serdecznie zapraszamy.
Należy dodać, iż zawody strażackie są widowiskowe, ale nie są zmaganiami łatwymi. Zawodnicy będą rywalizować w kategoriach Open o Puchar Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej, Sztafet o Puchar Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, drużyn o Puchar Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu.
To są bardzo wyczerpujące zawody. Oczywiście najpierw muszą wejść pod schodami do góry, wznieść 20 kg do góry, później znowu zlecieć na dół. To są takie bardzo wyczerpujące zawody, natomiast to są kolejne zawody w kalendarzu komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie i odbywają się to u nas. Charakteryzujemy się tym, że wszędzie są aparaty, można powiedzieć, takie lżejsze, czyli butle kompozytowe, natomiast u nas są dalej stalówki, więc one są o wiele, wiele cięższe, ale że to jest jeden z ostatnich zawodów, to one są bardziej właśnie wyczerpujące dla tych zawodników, a to im pozwala później zakończyć w odpowiedniej formie cały rok.
Po aktywnych zmaganiach druhów na Placu Dominikańskim organizatorzy zapraszają na atrakcje muzyczne, które odbędą się na dziedzińcu Zamku Piastowskiego.
Od godziny 16 odbędą się już koncerty na zamku przy uprzejmości pana starosty. Będą występować tacy muzycy jak Karpiu, Matlejn czy Bro, a zakończone też będzie jakimiś tam ogniami i będziemy się bawić. Także serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Raciborza.
Pokaz Fire Show odbędzie się po godzinie 21. Tegoroczny memoriał to wiele atrakcji przygotowanych dla mieszkańców miasta w sobotę, natomiast w niedzielę 20 sierpnia odprawiona zostanie uroczysta msza święta.
W niedzielę o godzinie 10:30 odbywa się msza święta w kościele farnym. Wspomnienie tych dwóch strażaków, którzy polegli w pożarze w Kuźni Raciborskiej, aczkolwiek też i za NSZZ Solidarność ziemi tutaj raciborskiej. Z tego, co też wiem, to OSiR również przygotowuje się do rajdu rowerowego.
Święto Strażaków już w ten weekend w Raciborzu. Serdecznie zapraszamy do udziału w tym wydarzeniu. Odór jest problemem dla mieszkańców Brzezia, na terenie którego od 34 lat znajduje się składowisko odpadów. W tej sprawie mieszkańcy zorganizowali spotkanie z przedstawicielami mediów regionalnych. Składowisko śmieci w Raciborzu Brzeziu funkcjonuje nieprzerwanie od ponad 30 lat, ale jak twierdzą mieszkańcy, w ostatnich miesiącach nieprzyjemny zapach jest wzmożony i najbardziej intensywny w godzinach popołudniowych. Problem zgłaszali do odpowiednich instytucji, teraz chcą o nim poinformować za pośrednictwem mediów również mieszkańców innych części miasta.
Spotykamy się po to, żeby poinformować mieszkańców Raciborza, jaki duży problem mogą nam zgotować nasi włodarze w postaci Urzędu Miasta. Ten problem związany jest ze śmieciami, które przywożone są do Raciborza. Na ulicy Rybnickiej 125 mieszczą się w chwili obecnej dwa przedsiębiorstwa. Jedno z nich to jest Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych Empol, które przetwarza śmieci, a drugie to jest Raciborskie Centrum Recyklingu, niedawno jeszcze Zakład Zagospodarowania Odpadów, który gospodaruje wysypiskiem śmieci i kompostownią. To drugie przedsiębiorstwo jest przedsiębiorstwem miejskim.
Mieszkańcy Brzezia informują, iż śmierdzi wcześnie rano albo późnym wieczorem, niemal codziennie, tak intensywnie, że trzeba zamykać okna.
Od ostatnich chyba 4 czy 5 miesięcy dokucza nam w sposób taki, gdzie po prostu nie wiemy, co mamy zrobić w tej chwili. Rozmawialiśmy z wszystkimi, z władzami, z firmą, która zajmuje się gospodarowaniem odpadami, z WIOŚ-em, z GIOŚ-em i tak dalej. I zdesperowani postanowiliśmy poprosić media o pomoc w sprawie, po to, żeby nam przestało śmierdzieć, ale również po to, aby nagłośnić mieszkańcom Raciborza coś niedobrego, co na tym składowisku się dzieje.
Problem wziął się stąd, że według naszego mniemania oczywiście Że coraz mniej śmieci przetwarzanych jest, coraz mniej śmieci pochodzi z Raciborza, natomiast coraz więcej odpadów zarówno do Empolu, jak i na miejskie wysypisko śmieci przywożonych jest spoza Raciborza. To są cyfry nie do ogarnięcia. Proszę sobie wyobrazić, że na składowisko śmieci raciborskie, miejskie trafia co roku 38 tysięcy ton śmieci, z czego tylko 6 tysięcy ton pochodzi z Raciborza.
Obecnie mieszkańcy samodzielnie próbują zdobyć informacje o przyczynach wzmożonego odoru w ostatnim czasie. Kontaktują się na bieżąco komunikatorem internetowym, dzieląc się spostrzeżeniami oraz prowadzą dokumentację fotograficzną.
Szukając odpowiedzi na pytanie, co śmierdzi, robiąc prywatnie jakieś podchody, aby stwierdzić, co rzeczywiście tym powodem tego smrodu może być, zauważyliśmy, że to jest proceder związany również z przewożeniem odpadów. Jak się okazuje, określiliśmy to na początku z całej Polski. I to jest to proceder, który codziennie było u nas widać w postaci kilkunastu samochodów 20-tonowych, które to samochody przywiozą do nas odpady, jakie nikt nam nie odpowiedział. Pytaliśmy prezydenta, pytaliśmy szefa składowiska, pytaliśmy innych. Nikt nam na to pytanie nie odpowiedział. A to są codziennie setki wręcz ton.
Ponadto powstał komitet, którego przedstawiciele będą wyjaśniać przyczyny powstania uciążliwego zapachu dla mieszkańców okolicy składowiska.
Podpisów mamy, szanowni państwo, w tej chwili około 200. To są wszyscy mieszkańcy. Powiedziałem, część Brzezia, specjalnie dzielnica Dębicz, część mieszkańców Obory, część mieszkańców Kobyli. Natomiast mieszkańcy wybrali nas tutaj obecnych trzech czy czterech jako przedstawicieli swoich. Natomiast jest nas troszeczkę więcej, wszyscy mieszkańcy akurat tejże dzielnicy, którzy no, wspierają nas w tym momencie, aby z państwem rozmawiając przedstawić problem, no i spróbować zainteresować kogoś, kto nam ulży, a jednocześnie wyjaśni wszystkim mieszkańcom Raciborza, co się dzieje na składowisku odpadów.
Mieszkańcy oczekują na swój apel odpowiednich reakcji władz miasta oraz przedstawicieli firm działających w Brzeziu.
Przede wszystkim ukrócenie działalności Empolu. Empol jest to firma, która, tak jak powiedziałem, biologicznie przetwarza odpady w biokomposterach.
Podejrzewamy, że ta technologia jest przestarzała, gdyż, no to jak mówię, w 2015 roku zbudowano ten zakład. Od 2015 roku przez 8 lat nic się nie zmieniło, bo nam śmierdzi coraz bardziej i chcielibyśmy, aby Urząd Miasta i instytucje wojewódzkie, typu Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, Urząd Marszałkowski, żeby w końcu zainteresowali się tematem. To jest jedno oczekiwanie. Drugie oczekiwanie jest takie, żeby do Raciborza przestały przyjeżdżać śmieci z zewnątrz.
Władze miasta zapewniły mieszkańców Brzezia, że odpowiedzą na ich pytania 30 sierpnia. Obecnie ratusz wydelegował pracowników Urzędu Miasta na kontrolę sytuacji zgłoszonej przez mieszkańców Brzezia. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przekazał dotację na modernizację energetyczną Szkoły Podstawowej nr 1 w gminie Goczałkowice-Zdrój. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest liderem we wdrażaniu programów zmieniających na lepsze jakość życia w Polsce. W ramach programu priorytetowego Klimatyczne Uzdrowiska wsparcie na modernizację energetyczną otrzymała gmina uzdrowiskowa Goczałkowice-Zdrój.
Klimatyczne Uzdrowiska to program Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, realizowany również oczywiście we współpracy z funduszami wojewódzkimi, jako tymi najbliżej beneficjentów, wnioskodawców położonych podmiotów. To program, który, jak sama nazwa wskazuje, chodzi o to, żeby miejscowości uzdrowiskowe dbały również o ochronę klimatu, najszerzej mówiąc, najszerzej pojmując ochronę klimatu, a więc poprawę jakości powietrza, generalnie wszystkie rzeczy związane z jak najmniejszą presją na środowiska. Czyli zmniejszamy zużycie paliw, zmniejszamy zużycie energii elektrycznej, zmniejszamy użycie wszelkich zasobów, które są możliwe, czyli zmniejszamy zużycie wody i innych nośników, innych surowców, po to, żeby jak najmniej wpływać na środowisko.
Goczałkowice to gmina nie tylko aktywna w pozyskiwaniu środków, ale przede wszystkim myślę, że mogę tak powiedzieć, aktywna w działaniu na rzecz poprawy stanu jakości powietrza. To gmina, która zajmuje pierwsze miejsce w rankingu gmin w skali całego kraju w zakresie realizacji programu Czyste Powietrze. To gmina, którą także myśmy kapituła naszych nagród ekologicznych zielonych czeków dostrzegła i taką nagrodę w ubiegłym roku przyznała właśnie za te działania w zakresie poprawy jakości powietrza, nie tylko związane z programem Czyste Powietrze, ale także inne działania, właśnie te, które mają na celu zmiany, pozytywne zmiany w środowisku naturalnym.
Od wielu lat walczymy o czyste powietrze w gminie Goczałkowice-Zdrój, dlatego że, no tak jak mówiłam, gmina Goczałkowice-Zdrój to uzdrowisko i to nam leży na sumieniu. My co 10 lat musimy przedkładać w Ministerstwie Zdrowia operat uzdrowiskowy. Jednym z załączników jest właśnie stan jakości powietrza, dlatego my to powietrze mamy na terenie naszej gminy stację badawczą wiosiowską. My to sukcesywnie to powietrze monitorujemy.
No i dlatego wszystkie te działania są na to ukierunkowane, żeby po prostu kolejne inwestycje, które są w gminie prowadzone, przyczyniały się do poprawy jakości powietrza.
Wiemy doskonale, że ta praca jest niezwykle istotna samorządów, żeby poprawiać jakość powietrza w naszym regionie. Goczałkowice to są ewidentnym liderem. Podejmują działania te, do których są zobligowane, ale robią jeszcze coś więcej. I bardzo się też cieszę, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jak i również Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach dostrzega te działanie. Z jednej strony wspierając te inicjatywy, ale z drugiej strony też nagradzając właśnie te samorządy, które robią coś więcej niż muszą.
Dofinansowanie w ramach programu gmina przeznaczy na modernizację szkoły podstawowej nr 1. Umowa została podpisana 11 sierpnia 2023 roku w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach przez Artura Michalskiego, wiceprezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz przedstawicieli beneficjenta Gabrielę Plachę, wójta gminy Goczałkowice-Zdrój oraz Barbarę Kwiatoń, skarbnika gminy.
Specjalny program dla miejscowości uzdrowiskowych, dla obiektów położonych w gminach uzdrowiskowych, w miejscowościach uzdrowiskowych został stworzony i w tej chwili są już finansowane kolejne inwestycje, czego najlepszym przykładem jest właśnie gmina Goczałkowice, w której będzie finansowana termomodernizacja, głęboka termomodernizacja szkoły wraz z zastosowaniem odnawialnych źródeł energii. A więc oprócz tego, że zaoszczędzimy energię, to przejdziemy na jej czystą wersję, czyli pochodzącą z czystych źródeł odnawialnych, w tym wypadku fotowoltaiki. I to jest naszym celem głównym. Ten projekt będzie kosztował ponad 2 miliony złotych, dotacja w wysokości ponad 1 800 000 złotych pozwoli na zrealizowanie tego w pełni i w tym takim zakresie, można powiedzieć, większym niż taka standardowa, tradycyjna, taka najprostsza modernizacja.
Gmina Goczałkowice-Zdrój wygrała wspaniały wniosek w klimatycznych uzdrowiskach organizowany przez Narodowy Fundusz. To naprawdę wielki sukces i duża kwota, bo 1 800 000 na to, żeby ze szkoły, która była jeszcze tak naprawdę starą energią, w tej chwili odnawialnymi źródłami energii będzie świeciła. A w takiej gminie jak Goczałkowice-Zdrój, gminie zdrojowej, jest to bardzo ważne i bardzo ważna inwestycja.
W tym roku udało nam się pozyskać środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na realizację projektu w ramach takiego programu Klimatyczne Uzdrowiska na termomodernizację budynku szkoły w Goczałkowicach-Zdroju. Ten projekt polega na wymianie okien, Na przebudowie, wymianie instalacji w kotłowni grzewczej, pieców centralnego ogrzewania, również na panele fotowoltaiczne i na pompę ciepła. Także projekt, myślę, że taki znacznie unowocześni nasz obiekt szkolny.
Kolejna inwestycja to z jednej strony poprawa jakości powietrza, z drugiej strony poprawa komfortu dzieci i młodzieży, jak i również dużo nowocześniejsze systemy ogrzewania, ale to też obniżenie potem kosztów funkcjonowania instytucji, więc to jest pokazanie przepiękne, jak można modelowo korzystać z funduszy, gdzie te działania synergiczne przynoszą bardzo dobre efekty.
Modernizowana szkoła znajduje się na terenie gminy uzdrowiskowej. Dzięki tej umowie zaoszczędzona zostanie również energia cieplna, a za sprawą instalacji OZE poprawi się jakość powietrza w okolicy. Zakończenie inwestycji planowane jest na koniec marca 2024 roku.
Uwaga! Pilnie potrzebna jest krew. Dlatego zgłoś się do Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Oddaj krew i uratuj czyjeś zdrowie i życie. Więcej na www.gov.pl/nck lub www.twojakrew.pl.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Serdecznie zapraszam na kolejne wydanie już jutro. Spokojnego wieczoru, do zobaczenia.